Kudus przechodzi do Spurs, ale mentalnie nadal jest młotem?
Sponsorem naszego kanału jest
Fortuna, bogini Fortuna.
Piątek weekendu, początek, moi drodzy, a my wlatujemy z kolejnym odcinkiem Centrum Transferowego, ponieważ w tym świecie zakupów, a także sprzedaży dzieje się naprawdę całe mnóstwo. Największe nazwiska są wyciągane przez największe marki. Praktycznie nikt nie śpi. No może poza takim jednym <clears throat> klubem z czerwonej części Manchesteru, który nic nie robi w zasadzie, ale mimo to coś tam im skapuje do portfela, jeżeli chodzi o jakieś drobne na potencjalne <laughs> transfery. Ale o tym jeszcze pogadamy. Moi drodzy, zanim przejdziemy dalej, zaproszę Was oczywiście do wszystkich linków w opisie. Pamiętajcie także, że oprócz tego, co Fortuna osobom pełnoletnim ma do zaoferowania, jest także szansa na wyjazd z nami na mecz pomiędzy Manchester United a Arsenalem. Wszystkie linki w opisie. Zapraszam Was do zaglądania. Słuchajcie, zanim przejdę do takich transferów, które będą omawiane razem z grafikami, to tylko Wam powiem, że przede wszystkim Carreras w końcu do pięty padło to słynne here we go. Ten transfer, mam wrażenie, no był wałkowany, no nie powiem, że na co drugim odcinku CT, ale bardzo często. Sam fakt, że wczoraj podczas odcinka, w którym Adam omawia Real Madryt, pada nazwisko Carrerasa, a do tego dosłownie chwilę wcześniej, bo w środowym odcinku też jest mowa o tym transferze, ale w końcu mamy to here we go, więc pozwolicie tylko, że ja tak pieczętuję słowem to, że w końcu Hiszpan przeszedł właśnie do Realu Madryt i w związku z tym właśnie niemała kwota też wpadnie na konto United. Do tego nawiązywałem, słuchajcie, Elanga, Carreras i jeszcze jeden zawodnik też może zagwarantować niemały, no w zasadzie to mały, ale w kontekście naprawdę tych oszczędności, jak United ostatnio stara się gromadzić, to faktycznie chyba jednak niemała kwota również wpadnie za jednego z graczy, którzy sezon temu odeszli z United, ale o tym jeszcze oczywiście powiem w dalszej części tego odcinka. Gyökeres ostatnio przeze mnie był przedstawiony jako naprawdę już praktycznie bliskiej realizacji, że już prawie coś tam się wydarzy, a w tym momencie, jak informują media, Sporting jest w stanie nawet ten transfer zablokować, bo się nie dogaduje z Arsenalem co do tych kwot, które mają być gwarantowane.
Reakcja Gyokeresza jest jednoznaczna i przypomina mi troszeczkę bunt Aubameyanga, który wymuszał transfer również do Arsenalu. Kolejny napastnik wymusza transfer do Arsenalu. Ciekawe, czy dąży później, jeżeli oczywiście Gyökeres ostatecznie dołączy do Arsenalu, tą samą ścieżką co Gabończyk. Jeżeli miałby zagwarantować taką samą liczbę bramek, a może nawet większą, właśnie co Afrykańczyk, to kto wie, może fani Arsenalu by coś takiego przyjęli z zamkniętymi oczami, pomimo tego, że mogłoby się to skończyć tak samo, ale ja oczywiście niepotrzebnie wychodzę za daleko. Przyszłość oczywiście nadal trzymamy rękę na pulsie i czekamy na ostateczne rozwiązanie właśnie tej historii, tej sagi ze Szwedem w roli głównej. A póki co lecimy dalej do takich newsów, o których musimy sobie powiedzieć minimalnie więcej. Pierwszy transfer, który sobie dzisiaj omówimy, został już przeze mnie napoczęty podczas mojego ostatniego odcinka CT, czyli w poniedziałek. A mianowicie była mowa wtedy o Kudusie, który był przedstawiony w ramach plotki, jeżeli chodzi o jego ewentualne dołączenie z West Hamu do Tottenhamu. I uwaga, minęło dosłownie kilka dni, możemy nawet to skrócić do liczby godzin, i Kudus jest już oficjalnie zaprezentowany jako nowy zawodnik Tottenhamu. Ja nawiązywałem do Kudusa w intrze, mówiąc, że już nie jest młotem, jeżeli chodzi o przynależność klubową, ale mentalnie młotem nadal zdaje się być. A przynajmniej tak mogliby powiedzieć na pewno oburzeni kibice West Hamu, ponieważ no, ten zawodnik podczas prezentacji troszeczkę ich sprowokował. Przyznacie, że kiedy ktoś jest filmikiem prezentowany jako nowy zawodnik i mówi o tym, że chciał przejść tylko do Tottenhamu, kiedy chwilę wcześniej występował w innym londyńskim klubie, to jest to niemałe poddymienie, przyznajcie. Więc czy to było mądre? Można się zastanawiać. Można się zastanawiać, czy naprawdę warto stosować takie sztuczki, takie wbijanie szpili w kibiców, we włodarzy, czy też nawet zawodników swojego byłego klubu. Według mnie nieeleganckie zachowanie, ale przyznam szczerze, że to powoduje, że jeszcze bardziej nie mogę się doczekać występów tego zawodnika, przede wszystkim w derbach Londynu, kiedy właśnie to tam będzie się mierzył z West Hamem. I co jest najlepsze, West Ham sprzedaje z zyskiem tego 25-letniego już piłkarza. Kupowali go za okolice 43 milionów euro, a sprzedają z zyskiem około 20-milionowym, więc jakby nie patrzeć, biznes dobry jest.
To jest zawodnik, który z powodzeniem gra na takim prawym skrzydle, ale też w miarę się odnajduje w środku pola. Jest genialny, jeżeli chodzi o dribbling i po prostu to posiadanie piłki, która jest niemalże przyklejona do jego stóp, kiedy jest w gąszczu zawodników. Zdobywanie przestrzeni, właśnie pójście takim na przebój dribblingiem to jest specjalność tego zawodnika. Jestem niesamowicie ciekaw, jak Kudus będzie wyglądał pod Thomasem Frankiem, bo widzieliśmy, co Thomas Frank zrobił chociażby z takimi zawodnikami właśnie jak Bryan Mbeumo, którego saga trwa już zdecydowanie za długo, a który możliwe, że będzie kosztował bardzo podobną kwotę, co właśnie Mohamed Kudus przechodzący do Tottenhamu. Zawodnik ten podpisuje ze Spurs 5-letni kontrakt, więc do 2030 roku i będzie nosił numer 20. Drodzy fani Młotów, najpierw wy powiedzcie, czy się zgadzacie z tym moim określeniem, że troszeczkę się przedstawił fanom Spurs jako nadal młot Gańczyk. No i fani Spurs, jak wy reagujecie na ten transfer? No bo przyznam szczerze, że gwarantem niemałych liczb Kudus według mnie będzie. Pytanie tylko, jak z jego głową, bo jest to niemały ananas, powiedzmy sobie szczerze, jeżeli chodzi o profil tego zawodnika. Troszeczkę kontentu według mnie w barwach Spurs może on dostarczać i nie dość, że nie mogę się doczekać jego derbów przeciwko West Hamowi, ale to, co on może wyczyniać w starciach z Arsenalem, naprawdę powoduje, że tym bardziej nie mogę się doczekać nowego sezonu Premier League. Tottenham to w ogóle wam powiem, że ostatnio niemało miesza na rynku transferowym, bo dosłownie jeszcze, nie wiem, 2 dni temu czytaliśmy o tym, że będą sięgać po Yoane Wissę z Brentford, co spowodowało, że niektórzy fani United już się przestraszyli, że jeżeli oni go wykupią, w sensie Kongijczyka, to wtedy Brentford na 100% już zatrzyma odejście Briana Mbeumo albo jeszcze zawyży oczekiwaną za niego kwotę, ponieważ no przyznajmy sobie szczerze, że ta wyprzedaż z Brentford aktualnie jest dość srogich rozmiarów. Póki co temat ucichł, za to jest głośny inny ruch też do Spurs. Bo już padło, uwaga, wczoraj słynny Here we go w kontekście przejścia Morgana Gibbsa White'a z Nottingham Forest do Spurs. I tak, normalnie pewnie już byłoby to przedstawione u nas jako ten transfer potwierdzony, bo często tak właśnie mocno ufamy Fabrizio Romano. Ale uwaga! Tottenham aktywował klauzulę w wysokości 60 milionów funtów, co się przekłada na okolice 69 milionów euro.
Sam zawodnik miał być chętny na odejście właśnie do Spurs, pomimo tego, że City było zainteresowane, ale wiadomo, że w ostatnich tam tygodniach już w zasadzie to zainteresowanie znacząco osłabło. Ale uwaga, już spokojnie. Jak donosi Sky Sports, podobno ten ruch ma być na ten moment wstrzymany, ponieważ Brentford chce tutaj uruchomić jakieś ruchy prawnicze z uwagi na to, że według nich Tottenham nielegalnie porozumiewał się z piłkarzem bez pozwolenia klubu. Więc dlatego w tym momencie my przedstawiamy ten ruch jako bliski realizacji, sygnalizujemy możliwość jego dopięcia, bo nie wiemy, jak to się ostatecznie tutaj wszystko poukłada. Możliwe, że w momencie, kiedy ja publikuję ten odcinek, to już wszystko jest załatwione. Nie wiem, bo czasami te sprawy są niesamowicie szybko wyjaśniane, ponieważ kluby chcą się dogadać, ale poczekajmy. Morgan Gibbs-White, jego odejście do Tottenhamu to naprawdę bardzo ciekawy, gorący temat, bo powiedzmy sobie szczerze, że w takim przypadku tych ofensywnych graczy w Tottenhamie już mamy naprawdę całkiem sporo. Mamy tego Kudusa, jest Kulusevski, jest Maddison, Gibbs White. Kurde, słuchajcie, jestem ciekaw, jak to wszystko Thomas Frank tam będzie chciał umieścić. Swoją drogą też, drodzy fani Spurs, podzielcie się waszymi przygotowaniami. Na pewno się przygotowujecie do tego okresu przygotowawczego, żeby wiedzieć i śledzić na bieżąco wszystko, ale jak według was będzie to Spurs wyglądało z aktualną kadrą pod Thomasem Frankiem, który jest niesamowicie elastycznym trenerem? Ja naprawdę nie mogę się doczekać i powiem wam szczerze, że już teraz mam srogich rozmiarów ból głowy odnośnie tego, gdzie ten Tottenham umieścić w przewidywaniach tabeli Premier League, bo powiedzmy sobie szczerze, no lekko ponad miesiąc nam został do tego, żeby wrócić do sezonu i z przewidywaniami, ale póki co obserwujemy te wszystkie ruchy transferowe, zobaczymy, co tam jeszcze będzie się działo. Miejmy na uwadze tego Gibbsa White'a potencjalnie Spurs, ale zobaczymy, jak te sytuacje pomiędzy Brentford a właśnie samym klubem z północnego Londynu zostaną załatwione. No i swoją drogą też jesteśmy ciekawi, jakie ruchy będzie bardziej lub mniej konkretne czyniło Nottingham Forest, bo jakby nie patrzeć, to dwóch naprawdę kluczowych zawodników, czyli Anthony Elanga, a także no, Morgan Gibbs-White jest, no nie powiem, że na wylocie, bo to nie jest adekwatne określenie, ale no praktycznie już są poza klubem z Nottingham, więc wzmocnienia tam będą musiały mieć miejsce. Przepraszam, dobra, lecimy dalej. W ramach tylko uzupełnienia, bo to podejrzewam, że będziemy poruszać przy okazji kolejnych ruchów bardziej oficjalnych już do Nottingham Forest, to jak informuje BBC, właśnie to Nottingham ściągnęło z Botafogo Cunhę, który nie jest tym Cunhą, o którym myślicie, to jest defensor, a także wcześniej oczywiście Igora Jesusa, ale o tym jeszcze będziemy Was informować w kolejnych odcinkach. Kolejny potwierdzony ruch to przyjście Noniego Madueke z Chelsea do Arsenalu. Kolejny ruch na linii pomiędzy tymi dwoma londyńskimi klubami. Jeżeli dobrze się orientuję, to na przestrzeni ostatnich powiedzmy tych 25 lat mniej więcej, a nawet chyba troszeczkę mniej, no wydaje mi się, że Arsenal mógłby ułożyć jedenastkę z tych zawodników, którzy do Arsenalu przechodzili właśnie z Chelsea. Troszeczkę ich już tam zawitało. A Noni Madueke, jak informuje oczywiście Fab Romano, będzie kolejnym tego rodzaju właśnie graczem. I teraz uwaga, kwota nie jest mała. Nie jest mała. Niektórzy mogliby sobie zadać pytanie, czy te okolice 60 milionów euro to nie jest przypadkiem za dużo za tego gracza. Statystyki no nie są najgorsze, ale są, jak niektórzy zauważają, na poziomie Martinellego, który czasami jest naprawdę, no i powiem, że skazywany na pożarcie za to, jak gra, ale na pewno te statystyki mógłby mieć lepsze. Wiemy, że go stać na coś więcej. Przy okazji Noniego Madueke, wydaje mi się, że te statystyki też mogłyby być lepsze, bo w tej Chelsea mam wrażenie, że troszeczkę mu brakowało takiego naprawdę pewnego gruntu do rozwoju. Wiemy, jak dynamiczna, bym powiedział, jest ta kadra, a także sytuacja w Chelsea, więc wydaje mi się, że Madueke w Arsenalu może naprawdę nam urosnąć. Mam wrażenie, że jeżeli patrzymy na przykład na takiego chociażby Kaja Havertza, który też przychodził przecież z Chelsea do Arsenalu, no to doszliśmy do swego rodzaju ustabilizowania jego pozycji no, w angielskim futbolu. Podobnie mam wrażenie, że może być z Nonim Madueke, który już po prostu zaprezentował się jako gracz, który na tym poziomie Premier League potrafi się godnie zaprezentować. I teraz tak, on przychodzi jako opcja tak naprawdę na oba skrzydła, no bo grał i na lewej stronie, i na prawej w Chelsea. Pytanie, jakie zadania będzie mu właśnie wyznaczał Mikel Arteta? Czy będzie to tylko i wyłącznie zmiennik dla Bukayo Saki, który no, tego zmiennika w końcu jakiegoś jakościowego musi mieć, a wiemy, że Madueke raczej lepiej sobie radził, przynajmniej ja go tak kojarzę, po tej prawej stronie. Pięcioletni kontrakt uzgodniony i jest o tyle ciekawy ten ruch, że w zasadzie Arsenal naprawdę jakoś bardzo dużo nie ryzykuje, wydaje mi się, z tym ruchem, bo jest to młody gracz, który już troszeczkę udowodnił na gruncie Premier League, a do tego W samej Chelsea on nie miał wysokiej tygodniówki, więc finansowo się to tutaj w miarę wszystko spina. Tylko się zastanawiam, czy ta kwota za samego gracza nie mogła być troszeczkę niższa. Zobaczymy oczywiście, czy to koniec końców się opłaci kanonierom. Ja w tej sytuacji, w tym momencie, oczywiście w związku z tym z transferem, zapraszam Was na zaprzyjaźniony kanał, w którym często Adam występuje, czyli North London Forever, gdzie Dominik Wątorski pogadał sobie z JJ-em Święcickim na temat właśnie tego ruchu. Przedstawiciele fanbazy Arsenalu, a także Chelsea dyskutują sobie właśnie o tym ruchu. Jaki jest sens, co za tym stało, jak sobie sam zawodnik Chelsea radził właśnie, w sensie były zawodnik już Chelsea radził sobie po tej niebieskiej stronie, więc nic, tylko zapraszam tam, jeżeli jesteście bardziej ciekawi jakby ciekawostek, a także kulisów dotyczących tego ruchu. Czekamy na jego prezencję w północnym Londynie. O tym, że ekipa Brentford dokonuje niemałej wyprzedaży, już sobie powiedzieliśmy. Ale o tym, że w miejsce takiego Norgarda przychodzi pewien, no, szanowany pomocnik, jeszcze nie mieliśmy okazji powiedzieć, bo to jest dość świeża sprawa, która dla niektórych jest niemałym zaskoczeniem, ponieważ Brentford ściąga Jordana Hendersona, moi drodzy. Tak jest, za darmo przychodzi po tym, jak sam Anglik poprosił Ajax, w którym dotychczas występował, o rozwiązanie kontraktu. Ekipa Ajaxu zgodziła się na tę propozycję. Przyznam szczerze, że chyba nawet z pocałowaniem ręki przyjęli tę prośbę samego Anglika, ponieważ z tego, co się orientuję, to miał on tam dość wysoki kontrakt, a jeżeli chodzi o jakąś dostępność, to nie było jakoś bardzo kolorowo, więc ten doświadczony Anglik na okres dwuletni melduje się w ekipie Brentford. No i będzie miał szansę po tym powrocie do Premier League zmierzyć się z klubem, którego jest wychowankiem. No bo przecież Sunderland zawitał z powrotem do Premier League, więc naprawdę kolejny powód, żeby jeszcze bardziej nie móc się doczekać zbliżającego się sezonu Premier League. W ramach uzupełnienia powiem tylko o tym, że Borna Sosa już został oficjalnie zaprezentowany jako nowy zawodnik Crystal Palace. Sygnalizowałem w moim ostatnim odcinku Centrum Transferowego, że ten ruch może mieć miejsce i ostatecznie się potwierdził. Za okolice 2,3 miliona euro Chorwat wzmacnia lewą flankę, lewą obronę właśnie Crystal Palace. Ja wtedy mówiłem o tym, że jest to transfer najprawdopodobniej, jeżeli chodzi o wzmocnienie głębi samej londyńskiej drużyny i mam wrażenie, że sam prezes Crystal Palace, witając jakby tego zawodnika, potwierdził, że to jest transfer zwiększający głębię, doświadczenie nam pomoże, a także wzmocnieniem tej głębi naszej kadry. Więc drodzy fani Crystal Palace, dajcie znać, co sądzicie o tym ruchu. Wydaje mi się, że czekacie chyba najbardziej poważne nazwiska, no ale głębia też jest ważna, a piłkarz 27-letni przychodzi z Ajaxu za dość niską kwotę, więc też chyba nie ma co za bardzo narzekać. I nie wiem, czy to powiedziałem przed chwilą, ale 3-letni kontrakt podpisany. Farid Alfa Ruprecht to na ten moment niezbyt znane nazwisko w świecie piłki. Niemiecki skrzydłowy, który dotychczas występował w barwach młodzieżowych drużyn Manchesteru City, możliwe, że wypłynie na szersze wody pod okiem Erika ten Haga w Bayerze Leverkusen. Transfer właśnie z Akademii Manchesteru City ma miejsce do Bayeru Leverkusen. Sama podstawa ma wynieść okolice 1,3 miliona euro, ale jeżeli spełnią się wszelkie możliwe bonusy, to niecałe 6 milionów euro Leverkusen ostatecznie zapłaci za tego niemieckiego gracza, który głównie operuje na prawej flance. Jeżeli chodzi o to, jaką ma charakterystykę, to na samej stronie Manchesteru City jest przedstawiany jako niesamowicie kreatywny skrzydłowy, który bardzo dobrze również sobie radzi w pojedynkach 1 na 1. Samo City chyba jest świadome tego, jak ważny jest rozwój tego piłkarza, więc daje mu wypłynąć na szersze wody na gruncie niemieckim, ale jednocześnie też jest świadome jakby tego potencjału, dlatego mowa jest o tym, że w kontrakcie z Bayer Leverkusen została zapisana klauzula 40% z potencjalnych zysków przy okazji kolejnej sprzedaży tego zawodnika. Sam zawodnik wraca tak naprawdę do domu, bo jest wychowankiem, no nie Bayeru Leverkusen, ale jednak w Niemczech grał w barwach HSV. Zobaczymy, jak ta przygoda dalej się potoczy pod okiem naprawdę bystrego holenderskiego szkoleniowca. Turecki wychowanek Feyenoordu Rotterdam zamienia Benfikę na Besiktas. Na początek w ramach wypożyczenia za 5 milionów euro, ale koniec końców turecki klub będzie musiał zapłacić 25 milionów euro plus ewentualne dodatki, więc Benfica na tym graczu nie straci, a potencjalnie nawet mały zysk zaliczy. Przygoda z portugalskim klubem się kończy. Mam wrażenie, że większość z nas, kiedy sygnalizowaliśmy ten ruch z Holandii do Portugalii, że ten ruch będzie się nam kojarzył z rozkwitem naprawdę obiecującego gracza, bo tak sobie zapamiętałem ówczesne przenosiny właśnie Turka do Benfiki, bo był Kokczu przedstawiony jako naprawdę nie lada talent, ale No jakoś nie za bardzo to rozkwitło, mam wrażenie, w tej Benfice. Obie strony rozstają się bez żalu. To nie był transfer nieudany, bo koniec końców naprawdę dobre występy zaliczył w barwach Benfiki, ale obie strony mam wrażenie, że oczekiwały chyba czegoś więcej, jakichś większych fajerwerków. Możliwe, że przejście do tureckiego klubu da tutaj jakiś powiew świeżości i jeszcze zobaczymy ten talent na wyższym poziomie. Póki co sygnalizuje, że takie przejście ma obecnie miejsce. Kończąc odcinek, powiemy sobie jeszcze o dwóch transferach bliskich realizacji. Najpierw o zawodniku, którego troszeczkę wcześniej już tak zapowiadałem, w kontekście oczywiście tego, że do Manchester United skapują niemałe kwoty z uwagi na to, jakie klauzule były umieszczane w kontraktach zawodników, których United sprzedawało jakiś czas temu. Bo wiadomo, że aktualnie nikogo nie potrafią sprzedać, ale wcześniej coś tam sprzedawali, umieszczali klauzulę za procent tam sprzedaży w przyszłości. I już mówiłem o Elandze i mówiłem także oczywiście o Carrerasie. Jeżeli chodzi o tego trzeciego gracza, który również tam lekki profit dostarczy Manchester United, to chodzi o Polaka rodaka, Maxiego Oyedele. Według Tomasza Włodarczyka jest on dosłownie jedną nogą w Strasburgu. 6 milionów euro klauzuli ma być aktywowane, a z tych 6 milionów 50%, czyli te 3 miliony mniej więcej, są gwarantowane dla samego Manchesteru United. Ach, Sir Jim Ratcliffe musi naprawdę niesamowicie świętować z uwagi na te wielkie kwoty spływające do Manchesteru United. Mam wrażenie, mam nadzieję, że będzie mógł świętować jeszcze mocniej, jeżeli sprzeda w końcu czy to Rashforda, czy też Garnacho, czy też Anthony'ego, ale o tym jeszcze sobie pogadamy, jak jakieś konkrety zaczną się w tym kierunku działy. Ja na ten moment nie chcę o tym mówić, bo też nie ma co przeciągać odcinka o tematach, gdzie niezbyt wiele się na ten moment dzieje. No a jeżeli chodzi o Maxiego, no to oczywiście czekamy na oficjalne zaprezentowanie, żeby zaprezentować Wam oczywiście też konkrety związane z tym przejściem do francuskiego klubu. Ja powiem Wam szczerze, że widzi mi się ten transfer. Maxi przedstawił się może nie na początku, ale im bliżej końca było sezonu, jako gracz, który naprawdę, nie powiem, że przerasta tą Legię, ale że ma potencjał na granie w lepszym zespole, w lepszej lidze. Widziałem go na żywo przy okazji starcia z Chelsea i był on graczem Legii w tym meczu, jeżeli chodzi o to, jak się warszawska drużyna zaprezentowała w tamtym spotkaniu. Fizyczność na naprawdę dobrym poziomie, atletyczność również. Wydaje mi się, że wyciągnął wnioski z tej swojej początkowej średniej przygody. Sam zresztą Mateusz Rokuszewski w rozmowie z nami mówił o tym, że Maxi faktycznie teraz i to było te powiedzmy 3 miesiące temu mniej więcej, Zaczyna w końcu pracować na to miano, któremu nadawano przy okazji transferu z Manchester United do Legii. Czekamy, śledzimy, będziemy jeszcze informować. No i na sam koniec sygnalizujemy, że bardzo bliskiej realizacji jest transfer, a dokładniej to wypożyczenie Ewana Fergusona z Brighton do Romy. Kto by pomyślał, że Irlandczyk, który jeszcze te 3 sezony temu mniej więcej był rozchwytywany naprawdę dość mocno na rynku angielskim. Padały kwoty rzędu 100 milionów euro za kolejnego, powiedzmy, że Harry'ego Kane'a. No i jakoś się to wszystko rozlazło po drodze, niestety, no ale na ten moment no Ewan Ferguson musi swoją karierę, przynajmniej wszystko na to wygląda, odbudowywać we Włoszech. Tam Anglikom w ostatnim czasie szło całkiem udanie. W sensie Anglikom, wiadomo, że to jest Irlandczyk, ale mówię oczywiście o ludziach z Wysp Brytyjskich szeroko pojętych. Wydaje mi się, że ten transfer może mieć sens. Roma szuka aktualnie zastępstwa za Shomurodowa, który odszedł do Başakşehiru, więc miejsce dla Fergusona powinno się znaleźć. A co jest kolejnym takim powodem, dla którego według mnie Ferguson może chcieć przejść właśnie do Romy, jest osoba oczywiście Giampiero Gasperiniego, który no już kilku napastników, kiedy był oczywiście opiekunem Atalanty, powiedzmy sobie szczerze, odbudował, wyprodukował na rynek europejski, więc wydaje mi się, że Ferguson naprawdę może skorzystać na tym ruchu. Scamacca, Retegui, Højlund. Ja wiem, że różnie patrzę na Højlunda, ale koniec końców no odszedł z tej Atalanty za niemałą kwotę. Lookman przecież jak się zaprezentował nam w barwach Atalanty. No tych nazwisk naprawdę, jeżeli chodzi o walory ofensywne, jest niemało, jeżeli chodzi o pracę Gasperiniego. Oczywiście nie wiem, jak konkretnie jest jego, tutaj, jaki jest jego wpływ na ten rozkwit tych napastników, ale na pewno niemały. Więc wierzę, że ten Ferguson może nam się w Romie zaprezentować całkiem nieźle, bo to wypożyczenie do West Hamu chyba nie jest zbyt optymistyczne, jeżeli chodzi o to, jak tam koniec końców mu poszło. Koniec końców Roma pokrywa całą jego tygodniówkę, 1,8 miliona euro w skali sezonowej. Nie płaci nic za wypożyczenie i możliwe, że do tego kontraktu wykupu będzie, w sensie inaczej, do tego kontraktu wypożyczenia będzie dopisana klauzula z możliwością wykupu, ale na szczegóły jeszcze czekamy, póki co sygnalizujemy możliwość takiego ruchu. Na ten moment, na dzisiaj to wszystko w tym odcinku. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Podejrzewam, że jeszcze jakieś mniejsze informacje mi uciekły, ale będziemy nadrabiać, obiecujemy Wam to do poniedziałku. Jest kolejnym CT, a już jutro albo w niedzielę rozrywka. Dzięki, pa, cześć.